Hejka, to ja, Nikola LPS. I w tym filmiku będzie kolejnych parę informacji, które są ważne, więc oglądnij ten filmik do końca, jeśli interesuje Cię parę zmian, jeśli chodzi o mój kanał, założenie nowych kanałów. No i nie zdziwienie się, dlaczego nie jestem Pusi LPS, więc zaczynamy. Tak, po pierwsze to zmieniłam nazwę z Pusi LPS na Nikola LPS. Moją maskotką kanału właśnie jest ten pet shop, w którym teraz nagrywam. Nazywa się ona Nikola, dlatego też jest taka nazwa Nikola LPS. I tak. Przepraszam, ale to mi taki chomik hałasuje. Tak, mam chomika, dostałam go na święta, ale nie o tym. Druga informacja to, że uwaga, uwaga, będę miała trzeci kanał. I teraz takie, trzeci? Przecież mam jeden, a to nieprawda, mam jeszcze inny tam, Pusia LPS, coś tam, ale go chyba, no, ten, nie będę go chciała mieć, bo i tak na nim nic nie nagrywam, ale będę miała trzeci kanał, a to otóż dlatego, że dzisiaj jest chyba, tak, dzisiaj jest 10 stycznia 2023. Wy to możecie widzieć 17 stycznia, a 21 stycznia, czyli w sobotę w następnym tygodniu, no mam urodziny. I tak, na urodziny dostanę dinomaskę, a pewnie możecie wiedzieć, co to jest dinomaska. I ten mój trzeci kanał, powiedzmy, że drugi, będzie właśnie, że no, dostanę fury. No i tam będę nagrywać w ogóle z tą dinomaską i tak będzie dużo shortsów. A jeśli mi się uda, to jeszcze założę konto na TikToku, czy dwa konta na TikToku, jedno o pet shopach, a drugie właśnie o fury. I od razu odpowiadam tak, ja bardzo się cieszę. Dinomaska to było moje największe marzenie w sumie. No. A jeśli byście chcieli, to napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem, czy chcecie, żebym jeszcze miała czwarty kanał. Wiem, cztery kanały to tak dużo, ale dobra. Czwarty kanał o moim chomiku i papudze. Mam jakieś różne porady dla osób, które posiadają chomiki, są początkującymi, a tym bardziej o papugach, bo chomika dostałam w sumie 24 grudnia w tamtym roku.
No, a papugę no już mam rok, więc o niej się trochę więcej dowiedziałam. No ale jak chcecie, to możecie zadawać pytania. Oczywiście, jeśli pod tym filmikiem w komentarzach napiszecie, że chcecie czwarty kanał o moich zwierzakach i różne tam porady, to tam dopiero będziecie mogli pisać pytania i ja możliwe, że będę na odcinkach odpowiadała na nie. No i to wszystko z informacji. Chciałam jeszcze powiedzieć, że chyba program do edytowania filmików mi się zepsuł, więc filmiki będą już bez edytowania większość, no chyba że uda mi się coś z tym zrobić. Więc papatki, do kolejnego filmiku.